Cześć, tu Ola. Witam Cię na moim kanale. Zapraszam Cię do dzisiejszej medytacji miłującej dobroci. Metta Bhavana, piękna medytacja buddyjska, podczas której wysyłamy najlepsze życzenia i najlepsze intencje do wszystkich istot tego świata, czyli też do nas samych. Nie ukrywam, że jest to jedna z moich ulubionych praktyk i jestem bardzo szczęśliwa, że będę mogła Cię przez nią przeprowadzić. Także zacznijmy już sobie i usiądź w jak najwygodniejszej dla Ciebie pozycji. Jeśli masz ochotę, możesz też się położyć. Zadbaj przede wszystkim o swój komfort, o komfort Twojego kręgosłupa, o długość Twojego kręgosłupa, o to, aby Twoja klatka piersiowa była szeroka, barki były rozluźnione. I weź parę oddechów, które ugruntują Cię w swoim ciele, które sprowadzą Cię do tu i teraz. Możesz wziąć dłuższy wdech nosem i zrobić wydech ustami. I jeszcze raz wdech nosem i wydech ustami. I ostatni wspólny wdech nosem i wydech ustami. I wyobraź sobie i zwizualizuj jak najdokładniej Twoją ukochaną osobę. Może jest to Twoja partnerka, partner, członek rodziny, może przyjaciółka bądź przyjaciel, ale też może Twój zwierzak. Niech to będzie ktoś, kto budzi w Tobie same pozytywne odczucia. Taka osoba, na której myśl nie możesz się przestać uśmiechać.
I zacznij wysyłać w jej stronę same najlepsze życzenia. Abyś zawsze była szczęśliwa i aby spotkało Cię wszystko, co najlepsze. Abyś zawsze był szczęśliwy i aby spotkało Cię wszystko, co najlepsze. Abyś zawsze była zdrowa, abyś zawsze była spokojna, abyś zawsze była kochana, abyś zawsze była szczęśliwa i aby spotkało Cię wszystko, co najlepsze. Abyś zawsze był zdrowy, abyś zawsze był spokojny, abyś zawsze był kochany, abyś zawsze był szczęśliwy i aby spotkało Cię wszystko, co najlepsze. Poczuj to ciepło, które rozchodzi się od Twojego serca i zaczyna ogrzewać całe Twoje ciało, wypełniając Cię miłością i życzliwością. Przywołaj teraz w myślach osobę, która jest dla Ciebie neutralna, którą może spotykasz w sklepie, widujesz na przystanku, może pracujesz z nią w tym samym miejscu, ale tak naprawdę się nie znacie. To taka osoba, która ani nie wzbudza wielkich pozytywnych uczuć, ani negatywnych. I zwizualizuj ją, zobacz ją przed swoimi oczami, jakby tutaj przed tobą stała. I zacznij wysyłać w jej stronę same najlepsze życzenia. Abyś zawsze była szczęśliwa i aby spotkało Cię wszystko, co najlepsze. Abyś zawsze był szczęśliwy i aby spotkało Cię wszystko, co najlepsze.
Abyś zawsze była zdrowa, abyś zawsze była spokojna, abyś zawsze była kochana, abyś zawsze była szczęśliwa i aby spotkało Cię wszystko, co najlepsze. Abyś zawsze był zdrowy, abyś zawsze był spokojny, abyś zawsze był bezpieczny, abyś zawsze był szczęśliwy i aby spotkało Cię wszystko, co najlepsze. Ponownie zwróć uwagę do swojego wnętrza, do okolicy serca, odczuwając te piękne uczucia, które się teraz w Tobie pojawiają, które zaczynają Cię wypełniać. A teraz przywołaj w myślach osobę, z którą może masz jakiś problem. To może być dosyć wymagająca część, ale chciałabym, żebyś postarała się, bądź postarał. Jeżeli oczywiście nie jest to jakaś osoba, która budzi ogromne negatywne emocje i jest to ciężko, jest ciężko ją przywołać. Ktoś, kto może kiedyś wzbudził w tobie jakąś niechęć, kto był dla ciebie nieprzyjemny, nieuprzejmy, nieżyczliwy. I pomyśl sobie o tej osobie teraz. Zauważ, jak się czujesz, kiedy o niej myślisz. I ponownie zacznij wysyłać w jej stronę same najlepsze życzenia i jak najlepsze intencje. Abyś zawsze była szczęśliwa i aby spotkało Cię wszystko, co najlepsze. Abyś zawsze był szczęśliwy i aby spotkało Cię wszystko, co najlepsze. Abyś zawsze była spokojna, abyś zawsze była bezpieczna, abyś zawsze była kochana, abyś zawsze była szczęśliwa i aby spotkało Cię wszystko, co najlepsze.
Abyś zawsze był zdrowy, abyś zawsze był spokojny, abyś zawsze był kochany, abyś zawsze był szczęśliwy i aby spotkało Cię wszystko, co najlepsze. Wróć do odczuwania swojego centrum, do odczuwania swojego serca, sprawdzając, jak się teraz czujesz. I teraz zwizualizuj siebie siedzącą, siedzącego, dokładnie w takim otoczeniu, w jakim teraz jesteś. Zobacz siebie i zacznij wysyłać same najlepsze życzenia w swoją stronę. Abym zawsze była szczęśliwa i aby spotkało mnie wszystko, co najlepsze. Abym zawsze był szczęśliwy i aby spotkało mnie wszystko, co najlepsze. Abym zawsze była spokojna, abym zawsze była zdrowa, abym zawsze była kochana, abym zawsze była szczęśliwa i aby spotkało mnie wszystko, co najlepsze. Abym zawsze był spokojny, abym zawsze był zdrowy, abym zawsze był kochany, abym zawsze był szczęśliwy i aby spotkało mnie wszystko, co najlepsze. I ponownie przenieść uwagę do swojego wnętrza, do okolic swojego serca, sprawdzając, jak się teraz czujesz, otwierając się na wszystko to, co się pojawia. Może to są same piękne emocje, jak uczucie jakiegoś wzruszenia, może odczucia ciepła w ciele, a może wręcz przeciwnie, może czujesz pewien dyskomfort, wypowiadając te słowa do siebie.
Przyjmij to, co się pojawia. Nie musisz niczego zmieniać. Daj sobie poczuć to, co potrzebujesz w tym momencie poczuć. Obserwując to z czystą życzliwością. I weź jeszcze jeden wdech, taki, który płynie prosto do Twojego serca. I wydech. I jeszcze jeden wdech. I wydech, który rozprowadza po całym Twoim ciele te wszystkie piękne emocje. I weź sobie jeszcze jeden wdech prosto do Twojego serca. I wydech, który rozprowadza po całym Twoim ciele te wszystkie piękne emocje, tą życzliwość, dobre intencje, czystą miłość, bezwarunkową miłość, z którą podczas tej medytacji pracowaliśmy. I uśmiechnij się do siebie. Połącz dłonie na mostku i z całego serca podziękuj sobie za tą przepiękną i też niesamowicie potężną praktykę medytacji miłującej dobroci. Bardzo Ci dziękuję, że dzisiaj ze mną byłaś, byłeś, że mogłam być Twoją przewodniczką podczas tej medytacji. To naprawdę dla mnie zaszczyt. Dziękuję i do usłyszenia albo do zobaczenia następnym razem.